Już za chwilę w Mixly niezwykłe przygody kapusty.
Bardzo ci dziękuję za urodziny.
Nie ma sprawy, pamiętałam.
To ja idę do pracy.
A ja usunę stół?
Dzień dobry, jesteś nowym sąsiadem.
A to witam, czy pan czegoś od nas chce?
Tak, chcę cię zabić.
Błagam, Bartek, chodź tu.
Już idę pomoć.
Dlaczego?
Dlatego, ja cię kocham.
Błagam, nie rób mi krzywdy.
Nie zrobię ci krzywdy, bo cię kocham. Ale jak będziesz niegrzeczna, to może tak.
Proszę o wyrzucenie broni.
Nie rozkazuj mi.
Dlaczego nawet zabijasz policję?
Bo jedyne co chcę, to chcę ciebie, idziesz ze mną. Teraz jesteś w moim domu. Zobaczmy telewizję.
Właśnie ktoś podpalił dom. Bartek Kapusta został ranny, jednak policjantka zmarła na miejscu. Co będzie dalej? Będzie informować na bieżąco.
Błagam, zostaw mnie.
Twoje błaganie nic nie pomoże. Nikt mnie nie rozpozna.
Nikomu nie powiem naprawdę.
Myślisz, że jestem głupi. I tak powiesz policji, to ja idę po obiad.
Wydostałam się, uciekam.
Jednak nie dostaniesz kolacji. O kurde, uciekła. Muszę ją złapać.
Właśnie chcieliśmy was poinformować, że człowiek, który podpalił dom, został zatrzymany przez policję. Został skazany na 5 lat.
Dlaczego powiedziałam, że ma przyjść, on by zł, to moja wina.
Czy to pani Zosia Kapusta?
Tak, to ja.
Wszystko będzie dobrze. Stracił dużo krwi, ale wyjdzie z tego. Jeszcze policjant będzie z panią gadał.
Niech pani powie, jak to się stało.
To było tak, przyszedł do domu, powiedział, że jest sąsiadem, uwierzyłam mu, wyciągnął pistolet, zawołałam Bartka, strzelił do niego, a później w policjantkę, przedzymywał mnie w domu. Lecz się wydostałam, uciekałam do szpitala, abym mogła go zobaczyć, to moja wina, chciałam żeby to był sen.
Bardzo mi przykro za to, co pani przeżyła. Będzie dobrze, Bartek wróci do zdrowia. Obiecuję to pani.
Bardzo panu dziękuję.
Musiał być nim ktoś, kto znał tu wszystkie zakamarki. Czyżby hrabina padła ofiarą?
Kamerdynera.
Każda chwila z audiobookiem od Storytel to twój czas na zbrodnie. Słuchaj teraz 50% taniej przez 4 miesiące.
Lego Botanicals. Obudź swoją radość.
Efekt widoczny już po pierwszym użyciu. W Super-Pharm cała marka Sunef Med Plus. 25% taniej z kodem SUPER. Przy zakupach za minimum 49 zł.
Super-Pharm.
W Carrefourze w te święta spełniamy marzenia.
Kup fantastyczne zabawki i zyskaj aż do 120 zł w Ebonie. Tylko 4 i 5 grudnia z apką, kartą seniora lub kartą Payback. Carrefour. Święta spełnionych marzeń.
Nareszcie! To będą pyszne święta.
Zawsze chciałem poczuć ten klimat.
Jej, kochani, jadę na święta! W takim razie kup mi może coś fajnego. Słuchaj, skoro jeszcze nie pojechaliśmy, to ustalmy, czy nie zapomniałaś przypadkiem?
W Carrefourze babka panettone marki Carrefour 19,99 za sztukę, a figurki czekoladowe i zestawy słodyczy drugi produkt 50% taniej. Carrefour. Święta ze smakiem.
Kiedy zaczyna się piękna historia? Albo kończy ta nieszczęśliwa. Wszystko, czego potrzebujemy, to odrobina serdeczności. Serenada. Podziel się serdecznością.
Nie trzeba mówić o Galbani Mascarpone, po prostu spróbuj. Poczuj rozpieszczającą i kremową teksturę, która zapewni Ci aksamitne doznania. Galbani, marka numer 1 we Włoszech.
Hej Bartek, jak się czujesz?
Dobrze. Chyba dziś będę wypisany.
No to super, jeżeli chodzi o kogo co do ciebie strzelał, został zatrzymany.
I dobrze, nie będzie rujnował życia innym.
Panie Bartku, zostanie pan wypisany.
A co z Łukaszem?
Nie wiem. Hej Moniko, co ty tu robisz?
Chcę wam coś powiedzieć.
A co takiego?
Wiem, pani Zosiu, że chciał zabić pan, który udawał sąsiada.
Tak, to prawda, chciał mnie pan zabić.
To nie pan, tylko mój tata.
Jak to, tata?
Chodzi o to, że tata nie lubi Łukasza. Wieć chciał go zniszczyć. Myślał, że Bartek to Łukasz.
Nie wierzę, precz mi z domu, precz.
Co się stało? Dlaczego Monika wybiegła z płaczem?
Jakiś człowiek postrzelił Bartka i się okazało się to tata Moniki.
Chciałam wam tylko jedno powiedzieć.
Co?
Że ciebie nienawidzę. A teraz idziecie ze mną.